Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale YouTube. Nazywam się Danuta Hasiak, jestem trenerem pozytywnego myślenia, ale przede wszystkim jestem kobietą w uśmiechniętym życia po południu, cokolwiek byś o tym nie pomyślał, nie pomyślała. Jestem na pewno w tej kategorii wiekowej 50+ i dlatego chcę tutaj na tym kanale moim YouTube łamać stereotypy, że kobietom dojrzałym już czegoś nie wypada, nie wolno, że to nie dla nich, że im tylko zostają druty i robienie sweterków dla wnucząt. Nie, to nie dla mnie, to uważam, że też nie dla wielu kobiet, które już czasem, mając lat 30, czują się jak staruszki. Dlatego chcę tchnąć taką dobrą energią, pozytywnym myśleniem i inspiracją do zmiany, bo ona jest możliwa w każdym wieku, właśnie na moim kanale. Jeżeli o tym, o czym będę mówiła, a tak naprawdę to będą moje życiowe historie, będzie dla Ciebie ważne, zainspirują Cię, zmienisz coś w swoim życiu, podziel się proszę tym w komentarzu, poznaj mnie bliżej, bo gdzieś w tych mediach społecznościowych już jestem i będzie mi bardzo miło, jak będziemy raz w tygodniu spotykać się właśnie tutaj. Życzę Ci wszystkiego dobrego, dużo pozytywnego myślenia mimo tego wszystkiego, co wokół nas się dzieje. Trzymam za Ciebie kciuki i do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.